Pilny zaraz Bugatti.
Mhm.
Ale wiesz, tak dla szpanu. Żeby mieć więcej znajomych.
Na, na miejscówkę.
<laughs> I tak wiesz, ktoś się próbuje zastawić, a i tak ci nie da rady. Nie?
Mm.
Nawet raptorem.
Otóż to.
Wiesz, zawsze jesteś widoczny.
Pewnie, że...
A czemu ty nie jeździsz na Apexie?
No bo za... Tak zostałem i...
Aha.
Pilny, tylko teraz proszę nie wbij mi się w tył. Dzięki.
Oko. Gra muzyka.
Aj.
Mignął?
A. Jadę, jadę tak szybko jak się da.
Nie, telekomun- telekomunikacje, kurwa.
Hmm, ty, tysiąc sześćdziesiąt dziewięć rozegranych prywatnych sprintów i torów.